Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ciekawe zdjęcia przedmiotu na przykładzie roweru. Zaczynamy. Pierwszą rzeczą, o którą musimy pomyśleć, żeby zrobić ciekawe zdjęcie, to lokalizacja. Tak jak tutaj mamy do dyspozycji fajne miejsce, rower, czyli nasz przedmiot, ustawiamy sobie tak, jak chcemy, żeby stał, a następnie bierzemy aparat i idziemy szukać ciekawego kadru. Jak sami widzicie, tutaj wykorzystujemy piękne linie wiodące. Rower jako nasz element zainteresowania stawiamy w centralnym punkcie kadru. Nie mamy tutaj zbędnych rozpraszaczy, także całą uwagę skupimy na rower. Także nic, tylko zrobić zdjęcie. Lecimy. Jak sami widzicie, możemy też wykorzystać troszeczkę inną perspektywę. Stanę sobie troszeczkę z dołu, żeby zrobić zdjęcie roweru. Z racji tego, że wykorzystuję obiektyw 85 mm, który troszeczkę kompresuje, zdjęcie nadal będzie wyglądać naturalne, a dodatkowo będziemy mogli skupić się tutaj na pięknej architekturze, jaka nas otacza. Klasyczne zdjęcie od przodu. Tutaj, jeżeli w tym wypadku robicie zdjęcie roweru, warto pomyśleć o takich szczegółach, jak na przykład koła, żeby były ustawione równo. Jak sami widzicie, oba koła są dokładnie tak samo. Korba, żeby była równolegle. Warto o tym pamiętać, bo takie szczegóły sprawiają to, że zdjęcie jest po prostu lepsze, a ja biorę się do roboty. Jak sami widzicie, tak naprawdę dużo nie potrzeba. Do tej sesji wykorzystałem tylko aparat, nawet nie miałem statywu, rower i wykorzystałem światło zastane. Także przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby lokalizacja była w miarę ciekawa, żeby pasowało do przedmiotu, żeby nie było dużo rozpraszaczy. Efekty z tej sesji możecie zobaczyć właśnie teraz. Pamiętajcie, nie ma co szukać wymówek, trzeba wziąć aparat do ręki i wyjść i po prostu focić. Do zobaczenia.